Korea Północna, królestwo samotności, dom dla jednego z najbardziej szalonych i okrutnych reżimów w historii. A dzięki mojemu kierownikowi produkcji właśnie dziś tam zmierzamy. Co ty gadasz? Jak to jedziemy do Korei Północnej? Jakby nie patrzeć, to cała masa żołnierzy, drutu kolczastego i wzmożona ochrona. Korea Północna i Południowa wciąż są w stanie wojny. I pomimo tego, że można tu przyjechać autokarem na wycieczkę, to przewodnik nam wiele razy przypomina, to nie Disneyland. Tak zwane D M Z, czyli strefa zdemilitaryzowana, to połać lądu, która separuje Koreę Północną od Południowej, szeroka na cztery kilometry. Wojnę koreańską zakończono umową o zawieszeniu broni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Wtedy obie siły militarne zobowiązały się do zakończenia jakichkolwiek wrogich działań w strefie zdemilitaryzowanej, a potem wypełnili ją minami lądowymi. Co jest po drugiej stronie tych białych słupków? Miny lądowe. Dużo min lądowych. Od czasu do czasu można też zobaczyć pozostałości po zwierzęciu, które weszło na którąś. A nie mówiłem, że to nie Disneyland? Żeby się tu dostać, podróżowałem autostradą, jak na ironię nazwaną Autostradą Wolności. Wszędzie są tu pamiątki po wojnie, zniszczeniach i horrorze rozlanej krwi. I D M Z też jest zaopatrzone w restauracje, galerie handlowe i kurczak Popeye'a. Trochę mroczne to opustoszałe, wesołe miasteczko. To jest stacja kolejowa Dorasan. Hołduje nadziei, że pewnego dnia Korea się zjednoczy. Choć praktycznie Półwysep Koreański mógłby być zjednoczony jutro, jeżeli Południe zechciałoby zaakceptować łaskawe przywództwo wspaniałego wodza Kim Jong-una. Hipotetycznie, jednego dnia będziemy mogli wsiąść do pociągu z Seulu przez tę stację do północno-koreańskiej stolicy Pjongjang. Oczywiście aktualnie nie ma takiego połączenia. W drodze do północno-koreańskiej granicy wybrałem się na wycieczkę po tym ciasnym tunelu, znanym jako trzeci tunel infiltracyjny. To jeden z wielu wykopanych przez Koreę Północną w nadziei na przyszłą inwazję na Koreę Południową. Nawet jednej osobie trudno tu stanąć prosto. Jest czterdzieści trzy kilometry od Seulu i nie ma wentylacji, więc powodzenia w wysyłaniu przez niego wojska. Z pewnością nie chciałbyś być północno-koreańskim kopaczem tuneli. A teraz zmierzamy do strefy wspólnego bezpieczeństwa, gdzie planuję przekroczyć granicę Korei Północnej. Po kontroli paszportowej muszę podpisać deklarację, w której jest między innymi napisane, że wchodząc mogę być narażony na wrogi teren i możliwość zranienia lub zgonu z powodu bezpośredniego działania wroga.
Czy już za późno na zmianę zdania? No nareszcie, jesteśmy na granicy między Koreą Północną i Południową. Widzicie, tam jest północno-koreański wartownik. Czy to naprawdę dobry pomysł? Jasne, że tak. Na granicy wchodzimy do jednego z niebieskich budynków. Przepraszam, w jakim kraju właśnie jesteśmy? No pomyśl troszkę. Przekroczyliśmy linię graniczną, więc jesteśmy w Korei Północnej. Korea Północna jest po tej stronie. Wow, boisz się? Jestem gotów tu zamieszkać. Jednak jestem gotów wrócić do Korei Południowej. No i już jestem. Jak wracaliśmy, stado ptaków przelatywało nad polami ryżowymi.
As we leave, a flock of birds fly over the rice paddies. For them, there are no borders.
Dla nich granice nie istnieją.
I take a moment to reflect on the delicate balance struck in this place between the tragedy of the past and the hope for the future.
Przez chwilę zastanawiam się nad delikatną równowagą tego miejsca, pomiędzy tragedią przeszłości i nadzieją na przyszłość.
And to enjoy the chocolate you can only get in the D M Z.
No i nad wspomnieniem smaku czekolady, którą można dostać tylko w strefie D M Z.
This is Chris Chappell.
Tu Chris Chappel, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka Korei bez cenzury.
Thanks for watching this episode of Korea Uncensored.
Wszyscy szykują się na najgorsze, zwłaszcza po tym, jak Korea Północna po wykonaniu testu jądrowego siódmego lutego wystrzeliła rakietę długiego zasięgu, świętując to w istnie groteskowy sposób.
Everyone is preparing for the worst, especially after North Korea followed up its nuclear test by launching that long-range rocket on February seventh, and celebrating it in the creepiest way possible.
이 당과 국가 군대의 최고 영도자 김정은 동지께서.
Nie przekręcaj moich słów. W sensie w ten sposób? Nie lubię turystów z Chin. Nie są w ogóle ogarnięci w miejscach publicznych.